Święta Wielkiej Nocy minęły pod znakiem tradycyjnych potraw, rodzinnej atmosfery i Zmartwychwstania Pańskiego. Sylwia Rzeczewska, witam Państwa w tym poświątecznym okresie. W najnowszym wydaniu programu nawiążemy jeszcze do wielkanocnych wydarzeń.
Tą zalewą można zakwaszać żurek, wszelkie tam barszcze.
W koszyczku mamy do święcenia chlebek, masełko.
Mamy jajka robione techniką w materiale, w sznurkach.
Lubię właśnie takie konkurencje, bo spotyka się człowiek ze znajomymi.
W tym czasie zapraszamy wszystkich podatników.
Dzięki takim wystawom jak dzisiaj na pewno poczują się docenieni.
Mogą się tutaj realizować też na scenie.
Siedzę teraz nad książką o kuchni azjatyckiej.
Spotkanie z Robertem Makłowiczem i przegląd piosenki osób niepełnosprawnych to wydarzenia, które miały miejsce jeszcze przed świętami, ale dopiero dziś zostaną zrelacjonowane zarówno w wiadomościach, jak i propozycjach programowych. A startujemy od informacji z ratusza.